Dobry wieczór, jeszcze raz się łączę. Coś mi tutaj, coś kliknęłam i <laughs> coś się tu wydarzyło. Chciałam Wam pokazać moje ogrodowe maciejki i mi się coś tutaj nakombinowało. Spróbuję jeszcze raz, zobaczymy. Ale od początku. Dzisiaj jest dzień 272 mojego wyzwania 365 dni lajwów. Nadaję z mojego ogrodu. Właściwie siedzę sobie tutaj przy drzwiach na schodkach i jeszcze patrzę tam na ostatnie promyczki dzisiejszego słoneczka, bo dzisiaj było naprawdę pięknie. A ja dzisiaj dużo czasu spędziłam przed komputerem, bo miałam sporo rzeczy do zakończenia, z przerwami oczywiście, na małe przyjemności, ale miałam mało takiej możliwości, żeby skorzystać z tej pięknej pogody, więc korzystałam teraz wieczorem, wieczorową porą. I teraz spróbujemy jeszcze raz kliknąć, czy mi się to uda, czy... A, no widzicie, o właśnie, tutaj jest plac budowy, ale jeszcze tu Wam pokażę plac budowy, bo tu się mi budują drzwi wyjściowe z mojej tutaj werandy. Na razie to tak wygląda, wiecie, szałowo nie jest, ale tutaj to jest moje cudo, moje cudo, najukochańsze, najcudowniejsze. One tak po prostu cudownie pachną wieczorem, maciejki, które mi się kojarzą z moją babcią. I uwielbiam sobie tutaj siedzieć, a czasami jak nie jest za zimno albo nie chce mi się siedzieć na zewnątrz, to <laughs> zabieram sobie te kwiatki do domu, na przykład do pisania mojego dziennika, albo siedzę sobie gdzieś tam na kanapie i też sobie wdycham zapach przecudownych maciejek, bo one tylko w nocy pachną. I tak w sumie nad ranem jeszcze pachną, bo one tak są nocne, nie? Więc nie wiem dla kogo, nie wiem. Ja je uwielbiam, więc korzystam kiedy tylko mogę. I dzisiaj przychodzę do Was, dzisiaj oczywiście live z ręki, bo nie chciało mi się iść po stojaczek, a siedzę sobie tutaj i nie chciałam tego jeszcze zakańczać, chociaż już się zaczyna chłodno robić. No i dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o tym, że jest bardzo wyjątkowy czas. Pewnie wiecie o tym, ale niektórzy może nie wiedzą, więc powiem. Więc jesteśmy w takim niezwykłym czasie, że no mamy pełnię, to znaczy jutro będzie, w UK będzie jutro i również zaćmienie księżyca. Więc będzie to naprawdę bardzo mocna energia, więc szykujcie się, może już ją nawet odczuwacie. I wiecie, zaćmienia są też o tym, że o takim braku kontroli, to znaczy, że my nie mamy do końca wpływu na pewne rzeczy, więc warto jest trochę zacząć odpuszczać i że w ogóle pełnia to jest też taki czas zwykle na odpuszczanie, to tutaj dobrze byłoby właśnie pozwolić sobie na to, żeby odpuścić trochę tej kontroli, więc co się ma wydarzyć, niech będzie. Ale nie jestem astrologiem ani nikim, kto się dobrze zna, więc sobie tylko gdzieś tam czytam informacje bo są dla mnie interesujące i chciałabym to wykorzystać. Cześć Alicja, cześć kochana. Fajnie, że się pojawiłaś tutaj. I wyczytałam, że bardzo, bardzo fajnie jest akurat w tą pełnię z tym zaćmieniem totalnie po prostu wszystko odpuścić, co się da, czyli w ogóle wyciszyć się, zrobić sobie jakiś taki dzień odpoczynku, jeżeli jest to tylko możliwe, jeżeli nie musicie pracować. <clears throat> Hej, hej, fajnie, że się witasz, dzięki. No i wiecie, ja sobie tak pomyślałam, no bo na szczęście mam takie niesamowite szczęście, że mogę pracować z domu, pomimo tego, że bywają trudne albo bywały trudne momenty, ale mam takiego cudownego męża, który naprawdę ogarnia wszystko i opiekuje się tym całym domem i tym, żeby nam było dobrze i tak dalej, więc ja mogę pracować z domu. W związku z czym dzisiaj trochę przycisnęłam trochę tak w męskiej energii, no może niekoniecznie w męskiej, ale faktycznie dzisiaj trochę posiedziałam po to właśnie, żeby jutro móc więcej odpuścić i żebym mogła ten dzień wykorzystać dla siebie, bo pełnia to jest taki czas, że warto sobie zrobić jakieś fajne kobiece rytuały <clears throat> czy księżycowe rytuały. No, jestem też ciekawa, co to zaćmienie pokaże, bo zaćmienie w ogóle oprócz tego, że pokazuje, jakby nie mamy na nie wpływu żadnej, więc jesteśmy poza kontrolą totalnie, to też może pokazywać jakieś nasze takie cienie, dużo takich rzeczy, które może do których nie chciałyśmy zaglądać, czy nie chcieliśmy, więc ogólnie może być różnie. Ale ponieważ to my nadajemy znaczenie wszystkiemu, więc możemy sobie nadać znaczenie temu wyjątkowemu czasu jako coś, co będzie nas wzmacniać, coś, co będzie wzbogacać nasze życie, coś, co jest dla naszego najwyższego dobra. I tak też do tego podejść i po prostu sprawić, żeby ten czas był wyjątkowy. Ja jedynie ubolewam nad tym, że nie mam mojego ceremonialnego kakao i nie zdążyłoby mi nawet na czas przyjść, gdybym je zamówiła, więc nie będę mogła jutro rozkoszować się i rozpieszczać moich zmysłów, popijając ceremonialne kakao, ale mam cudowne różne napary, jakieś herbatki, które sama sobie zbieram sobie ziółka, więc na pewno też sprawię, żeby to było coś wyjątkowego. I myślę, że chcę sobie zrobić, to też tak mówię, bo być może będziecie chciały sobie też skorzystać. Ja będę chciała sobie zrobić taki właśnie rytuał palenia, bo bardzo to lubię, bo ogień jest bardzo transformującym żywiołem, więc chcę przetransformować moje ograniczające przekonania, coś, co mi już nie służy, coś, co chciałabym już z miłością pożegnać. Czyli najpierw zauważę to, zaakceptuję, zobaczę tak, że to jest i spalę. Spalę sobie, mam taki piękny miedziany kociołek, w którym ostatnio paliłam też jakieś takie właśnie niesprzyjające mi, jak to się mówi? Jeszcze raz? No, przekonania właśnie, jakieś przekonania, czy rzeczy, które chciałabym już odpuścić. I na to miejsce, bo to jest właśnie coś, co nie zawsze robiłam i czuję to jako taki właśnie błąd. Bo jeżeli coś palimy, jeżeli czegoś się pozbywamy, to zostaje tam miejsce. Jakby palimy, transformujemy coś i odzyskujemy przestrzeń. No i żeby miało to jakikolwiek sens, to ta przestrzeń musi być wypełniona czymś. Więc trzeba sobie zrobić kolejną kartkę, którą już nie palimy, tylko na przykład właśnie można sobie ją trzymać w jakimś swoim journalu albo przykleić sobie gdzieś w widocznym miejscu, żeby sobie to czytać. Więc zapraszamy to, co chcemy zaprosić do swojego życia. I może się wydawać, o Boże, jakieś pierdoły w ogóle, dziecinne zabawy i tak dalej, ale to właśnie te rzeczy mają niesamowite znaczenie i dają bardzo, bardzo dużo, dlatego że nasza podświadomość w ogóle bazuje na symbolach, na obrazach, na uczuciach, więc jeżeli my coś zrobimy z uczuciem, w takiej symboliczności, którą podświadomość uwielbia, to jesteśmy w stanie przetransformować naprawdę bardzo dużo. I te głupie takie, wydające się takie prymitywne albo jakieś w ogóle zabawowe rytuały, one naprawdę dają bardzo dużo. Więc zachęcam Was do tego, żeby to zrobić. A jeszcze jedną rzecz chciałabym Wam powiedzieć, bo jest to wyjątkowy czas. Zaczął się ten nowy rok numerologiczny i dla każdej w ogóle liczby jest to bardzo wyjątkowy rok, więc warto się też tym zainteresować. I jesteśmy teraz, będziemy w cyklu takiego zakańczania, bycia w nagiej prawdzie. Będzie wszystko wychodziło na powierzchnię, więc będzie mocny, mocny rok. Ale abstrahując od tego, zaczął się wrzesień. Jest to czas właśnie takiego zbierania plonów, tego wszystkiego, co zasiałyśmy w ciągu wiosny. I jest to dla mnie również niesamowicie przepiękny czas na to, żeby wykreować sobie mapę marzeń. Więc niezależnie od tego, czy masz ją, czy nie, czy wykreowałaś już ją sobie jakiś czas temu, a być może nigdy nie robiłaś, no to jest to niesamowicie świetny czas na to, żeby to zrobić.
Mam taki program dwutygodniowy, który bardzo głęboko wchodzi w te głębiny naszej podświadomości i prowadzi właśnie od samego początku do końca, żeby to był przepiękny, przepiękny właśnie taki znaczący proces. I w sumie nie wypuściłam nowej edycji, ale poprzednia jest w grupie, jest nagrana. Więc jeżeli byście były zainteresowane, to dajcie znać. To się zastanowię, w jaki sposób mogłabym zrobić jakąś fajną ofertę, ponieważ jest to świetny czas. Ja na pewno będę robiła swoją mapę. Mam swoje już obrazy, zdjęcia, cały proces, mój osobisty proces mapy marzeń też zwykle przechodzę co jakiś czas i dosyć stosunkowo niedawno to robiłam, więc teraz sobie tylko tak przejdę przez te wszystkie rzeczy z mojego dwutygodniowego programu i właśnie zamierzam sobie wykreować nowe, piękne marzenia, które będą się realizowały w bardzo szybki sposób, dlatego że mapa marzeń właśnie tak działa. Zwłaszcza ta, która jest całym procesem, bo jeżeli przejdziemy przez proces, to jest to trochę inaczej, bo wchodzimy w takie głębiny, naprawdę docieramy do tego, czego naprawdę pragniemy, nie do tego, co nam się wydaje, że pragniemy, albo do tego, co wydaje nam się, że powinnyśmy i w związku z tym wydaje nam się, że tego pragniemy. Więc dochodzimy do tych warstw siebie, do tego właśnie, co jest tym moim, to czego ja pragnę, jak ja chcę się czuć, jak ja chcę to życie swoje kreować i żeby było przyjemnie. Także wszelkie rzeczy, które ja robię, są właśnie o tej kobiecej energii, o przyjemności, o tym płynięciu we flow i robię to też dlatego, że ja sama też tego potrzebuję. Ja potrzebuję tego zatrzymania się, potrzebuję tego wglądu w siebie. Bardzo wielu rzeczy przepięknych potrzebuję, dlatego tak z taką pasją i z taką miłością wypuszczam to do świata dla innych kobiet, bo wiem, że to jest bardzo ważne. Wiem, że to jest ważne dla nas wszystkich. No, także ja dzisiaj w ogóle miałam przepiękny dzień, pomimo tego, że pracowałam, to pracowałam nad właśnie przyjemnymi rzeczami, bo nad kolejnymi modułami do programu, który właśnie obecnie prowadzę.
Cicho. Cicho!
Chyba mąż wrócił.
Cichutko.
Więc właśnie do programu, który prowadzę przy Biznes i Przyjemność, współorganizuję go z Izabelą Oleński. Przygotowywałam się do tego. Kolejna rzecz, do której się przygotowywałam dzisiaj, to wyjazdowe warsztaty kręgowe, które będą po prostu no nie z tej ziemi. Nie z tej ziemi, bo taki flow, jaki poszedł, <sighs> No, będę o tym jeszcze dużo mówić, ale ostatnio mówiłam o tym sporo w poprzednich live'ach, więc nie będę już dzisiaj po raz kolejny powtarzała, ale jeżeli jesteście zainteresowane tym, żeby dać sobie trochę takiego luksusu, przyjemności i rozpalenia w sobie tego kobiecego ognia, to ten warsztat, grudniowy warsztat, to jest coś. I powiem tylko tyle, że w przedsprzedaży jest bardzo atrakcyjna cena, chociaż w ogóle cena jest atrakcyjna, ale w przedsprzedaży ta cena jest niższa i mamy tylko kilka miejsc na przedsprzedaż. I maksymalnie przedsprzedaż potrwa do połowy października, chociaż jak zobaczyłam, jakie jest zainteresowanie, to myślę, że mogą te bilety nie dotrwać do tego czasu, więc jeżeli byście chciały, to oczywiście dajcie znać, napiszcie, jeżeli chciałybyście coś tam się więcej dowiedzieć, chociaż myślę, że w tym wydarzeniu, które już dzisiaj opuściłam do świata, jest tam tyle informacji, nie wszystko oczywiście, bo to jest w kobiecej energii, więc muszą być, wiecie, musi być magia, muszą być taki powiew tajemniczości i niespodzianek, więc nie wszystko tam jest napisane, co się będzie działo, ale tak, wiecie, tak zrobiłam tak, żebyście mogły poczuć, czym to będzie, więc jeżeli będziecie miały ochotę dołączyć do nas, macie odwagę, żeby dołączyć do nas, to zapraszamy serdecznie. I pamiętajcie, żeby zadbać o siebie w ten bardzo wyjątkowy czas. Jeżeli będzie Wam trudno, to po prostu pozwólcie sobie na to, żeby było Wam trudno. Weźcie sobie dziennik do ręki i po prostu zapiszcie te rzeczy. I będzie coraz lepiej. Zobaczycie. Ściskam. Pięknego wieczoru i do zobaczenia jutro. Buziaczki.